O, urwało się kropka trochę. Urwał mi się
Ja pierdzielę, to moment się. Aż się siwo zrobi.
Jak ja nie lubię kurwa ciemności.
Nie świć, może być tak, bo tu może być.
Oho. Okno mam uchylone. U góry, ale Dobra, tego Zbyszka. Jak jeżeli ty masz ochotę, bo przecież ja nie mogę. Ja chciałam pieniądze wziąć, to kurwa nie. Wziąłem. No będzie uciekł.
Ja nie mam pieniędzy, bo mam kartę. No jak mogę?
On ma kurwa.
O. Ale wiatr.
Momentalnie.
Ale wiatr.
Nie otwieraj teraz.
O, idzie kolejna fala wiatru. Patrz, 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 patrz. Ale wcześniej było mocniej.
Patrz, patrz. Patrz, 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 co się dzieje. Patrz, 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 patrz. Ale wiatr. O, grzmi. O, patrz. O, błysło. O, pada już. Oho. O kur... O.
O! O, matko. Ale uderzyło. Patrz, co się dzieje. O! Matko bosko. Patrz, co się dzieje. Mat. Matko bosko. Patrzcie, co się dzieje. Mater! Nic nie widać. O! O, mater! Mater! Patrz, co się dzieje. Jezus! Patrzcie, co się dzieje.
Ja nie wiem, czy u nas wszystkie u góry pozamykane.
U nas pozamykane.
Tu na balkonie?
Tak. Ło. Patrz, aż się tam wyrwało. Patrz. O, grad pada. Ło. Ale. Po prostu zobaczcie na to. Jak się druty bujają.
Masakra. Oberwanie chmury.
Patrz, patrz. Parapet odleciał. Parapet odleciał. O kurde. Nie ma połowy drzewa. To chyba drzewo poszło. I jeszcze grad pada. Patrz, tak trochę uderza w szybę. Hop.
O, patrzcie, zobaczcie, grad pada, no. Ale akcja. Po dwóch latach. Patrz, jaki... Patrz, aż okno wylewa. Co tu jest? Jezu, aż znak ten prawie się od... Patrz, znak się odwrócił. Jeszcze grad pada. Łomater, a cud, że tej, że tej jodły nie połamało. Cud normalnie. Taki wiater. Patrzcie, co się dzieje. A ile tych? Po jodłach tych y, kolcach ile leży. Jezus. O, a droga już pływa. Dobra, wiatr się już uspokoił. Choć jeszcze nie. Patrz, no. No nie mogę wam pokazać, bo chcę wziąć grad do ręki. Patrz, jaki grad. A ten grad nie jest zbytnio wielki, ale jakiś tam jest. Już się wiatr uspokoił. Znak to jeszcze żyje, ale patrzcie, znak się odwrócił. Widzicie, że jest w inną stronę i przechylony jest. Ale burza, matko przenajświętsza. To jest najsilniejsza burza, jaka była w tym sezonie. Patrz, co się dzieje. Z wiatrem to już cicho, ale...
Ale cztery dwa. Teraz to po deszczu może wejść.
O! Ten, aż kula poleciała aż tam.
Co poleciało?
Tylko ten, wiesz, bo nagrywam. No zobacz, no widzisz, że połowy nie ma sosny?
No ja tam nic nie widzę, żeby...
Mm. Aj, dobra. Poczekaj.
Tam jeszcze coś u nas poleciało, tam leży pod tym.
Mm.
Nie wiem co to.
Jeszcze grad pada tak w ogóle.
To cóż, że grad pada. W dupie mam, że grad pada. Ten termometr poleciał.
Pa, Eternit!
Piotrek, które to jest hasło do Wi-Fi tutaj?
Kurde, bym poka... To zaraz. Patrz, połowy sosny nie ma, no. No teraz to już powietrze, ale... Patrz, kawał, ten, nie ma kawałka eternitu.
Paśnik na działce poleciał, tu jest kałuża ogromna. Tu się oderwało te, jak się to nazywa. Zobaczcie tam, połowy sosny nie ma. Dosłownie wiatr urwał, paśnik poleciał w krzaki, stół leży, termometr od mojej stacji, czy tam stacji na dole leży, lampa leży. Wyładowań jest mało, ale opadów, wiatru jest więcej. Jezu, powiem wam, że to jest niezła burza. Dobra, z wiatrem to już cisza, ale cud, że ta jodła nie poleciała. Chwała Bogu normalnie. Grad nawet popadał. Podczas gdy był ten wiatr mocny, grad padał. Przysięgam na Boga, padał grad. On miał jakieś może jeden i pół centymetra, był niewielki. A zobaczcie, ile tych kolców od jodły poleciało. Tego tu jest pełno. Burza dalej trwa. Co to kurde było? To była chyba jakaś super komórka, ale sam nie wiem. Patrzcie, jaka tam kałuża u sąsiadów. Oj, trzeba będzie się na skutki burzy wybrać i to na, i to na pewno. Ale burza, kurde. A drzewa to na pewno gdzieś się połamały. To nie ma szans, że, że nie ma połamanych drzew. O, i grzmi, ale wyładowań jest mało akurat. Mater. Widzicie, że nawet ten znak drogowy jest odwrócony? Tak się tu odwalało. Tam się oderwało ta część od drewniaka, kawałek eternitu nie ma. Wszystko wiem, że mówiłem, ale to wszystko trzeba... Ale to była burza, ja pitole. A zobaczcie, że ten, że... Yy, że ta brzuska jest e, prze, e, tak lekko przychylona. Najprawdopodobniej mogły korzenie w środku niej pęknąć. Ty, grad to jeszcze pada, tylko tak mało tego gradu. O, błysło nad nami. Ale burza, ja nie wierzę. O, a tam już przejaśnienia nawet są. To była najsilniejsza burza w sezonie. No, to mnie... Na mój słaby sezon taka burza mi poprawiła opinię o sezonie. A to jest naprawdę... Mater! Co to była za burza? Droga była zalana, a zobaczcie, ile śliwek leży na ulicy przez wiatr. O, a u sąsiada, patrzcie, patrzcie, ile u sąsiada poleciało krzeseł, cały stół. Szkód jest pełno, a drzewa na pewno są jakieś połamane. To jest pewne. Idziemy do radarów zajrzeć.
A, i tutaj był przypięty parapat, e, pa, parapet i on odleciał. Zaraz zajrzymy w radary. Ten wiatr to miał jakieś dobre nie wiadomo ile. Miłkowska karczma, kolonia inwalidzka. No dała burza ten... O, wyznaki, błysło. Ale burza, ja nie wierzę. A paśnika to nie ma, paśnik to gdzieś w krzaki poleciał. O, znów błysło. Paśnik to dosłownie, nie ma paśnika, gdzieś w krzaki poleciał, trzeba będzie go po burzy szukać. A zobaczcie, jakie są kałuże na, na naszej działce. Ale burza, ja nie wierzę. A parapet to nie wiadomo gdzie poleciał, bo tu parapetu nawet nie ma. No nieźle. Nawet. A tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, tu nie ma kawałka eternitu. Te, tego kafelka jakby. No to była siła. I cud, że tu żadnego drzewa nie połamało. O! Nawet ten fotel bujany poleciał w krzaki, no. Widzicie? Wszystko leży. Najsilniejsza burza w sezonie. Dobra, no trochę. Już prawie po burzy. A prąd dziwne, że przeżył. Taka burza była.
Dobra. Jak już tak... Patrzcie, jak przechyliło się od wiatru ta, ten, jak się nazywa? Jodła. I O S P Kunów już wyje. Już są szkody. Matko, co to była za burza? Tam kałuża, tu przechylona jodła od, od naprawdę wiatru był downburst. Ja nie wierzę, sąsiadom aż bramę otworzyło, a sąsiady mają bramę na ten, a już nie wiem jak się to nazywa, na automat, że klika się pilotem i widzicie jaka to była siła. Już. Tam połowy sosny nie ma, o której mówiłem podczas jeszcze filmu. To jest ostro. Jak deszcz przestanie padać, to idę od razu na skutki. O S P Kunów wyje. Ale burza, ja nie wierzę. To była, to była najsilniejsza burza w sezonie. Może się jeszcze podniesie ta jodła, ale może być cały czas jeszcze krzywo. No to była burza sezonu normalnie. O! Hortensja zniszczona. Znaczy ona się jeszcze podniesie, ale to wszystko przez deszcz. Zobaczcie, jak hortensja leży, wegoń leży, gałąź jakaś uschnięta też jest, od jodły się urwała. Ale drzewa muszą być naprawdę gdzieś w lesie złamane. To z tą burzą nie było żartów. Co to była za burza? To była naprawdę jakaś niezła burza. Dobra. To tyle. Widzimy się na skutkach.